You give me love now unconditional. My heart condition nearly critical. You make me stronger than I've ever been before. But also weak in the knees, falling to the floor.
Za nami szósta edycja Sercem Malowane. Nie wiem, ile tych edycji jeszcze będzie, dlatego że tak bardzo nam się cała ta akcja rozkręca, tak nas jest dużo, jest nas coraz więcej. Ja jestem przeszczęśliwa i bardzo dziękuję wszystkim linergistom, że chciały wziąć udział w, dzisiaj, w dzisiejszej akcji. Dziękuję też wszystkim paniom, że zaufały nam i pozwoliły wykonać sobie przepiękny makijaż permanentny. Dziękuję też lekarzom medycyny estetycznej, dziękuję osobom, które robią dzisiaj U S G, które robią mikropunkturę. Tych osób jest bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień zostanie w Waszej pamięci i będziecie tą akcję niosły dalej, ponieważ dzisiaj mamy wyjątkowy czas, taki jeszcze mikołajkowy i przedświąteczny, to życzę Wam wszystkim w takim wyjątkowym czasie dużo ciepła w sercu, życzę Wam śniegu na dworzu i życzę Wam, żeby te dni, które teraz będą, były najpiękniejsze, żebyście spędzały w gronie znajomych, w gronie rodziny i żeby to serce i to piękno i tą pozytywną energię, którą tutaj wytworzyliśmy dzisiaj wspólnie, żebyście rozniosły po swoich domach i żebyście puściły to daleko w eter i daleko w świat, bo też są u nas dzisiaj osoby, które przyleciały z daleka, żeby Wam pomóc. Życzę Wam z całego serca wszystkiego, co najpiękniejsze.
The ocean. Oh, our love is.